Wchodzisz za 3, 1, start!
Cześć, siemanko, z tej strony Misfi, to jest niedzielny sklepik z 13 października. Jeśli jesteście tu pierwszy raz, to zapraszam do zostawienia subika oraz łapki w górę. A teraz uwaga, jest ze mną gość specjalny.
Cześć Wam, Sebastian. Ale się w ogóle na tym absolutnie nie znam. Ale pomogę Wam to ocenić.
Tak, Sebek pomoże nam ocenić dzisiejszy sklepik. Mam nadzieję, że taka ocena będzie Wam się podobała. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapek w górę. A to jest dzisiejszy pierwszy skinek. Niestety był już wczoraj. Ja mu daję osobiście 9 na 10, a co ty powiesz, Sebku?
Chciałbym tak chodzić codziennie ubrany. Nikt by do mnie nie podszedł. Bardzo mi się to podoba. Dam mu 10. O, ten jest jeszcze lepszy.
10 na 10, tak, to jest drugi stylek.
Bajka. <laughs> I te oczy.
Fantastycznie. Dalej mamy emotkę witaj, emotkę wracaj do siebie.
Aha.
To wszystko było wczoraj. Dobra, przechodzimy dalej.
Mhm.
Uwaga, strażniczka zwiad z 800 V-Bucksów. Tani skinek Ali, ale jest całkiem konkretny.
Uuu. Gdyby byli tacy sprzedawcy. Bardzo mi się podoba. Mhm.
No, mam nadzieję, że wam również.
Wymiata, wymiata.
Dalej będzie dowódczyni drużyny Panda za 2K V-Bucksów.
Zgubiłem takiego misia kiedyś, pamiętam.
To prawda.
Rodzice mi nigdy nie odkupili.
Misiek nie powrócił. RIP w komentarzach. Wukong.
Ten mi się podoba. Nie no, wymiata. Wymiata.
No.
Bardzo mi się podoba. Jak ja go wcześniej nazwałem?
Nie mam pojęcia. Lepiej nie mów. No, to jest całkiem spoko skinek.
Wygląda jak nasz były prezydent. Dobra, dawaj następnego.
Jak na 2K V-Bucksów jest całkiem spoczko.
Tak.
Do tego mamy zbierak, pałeczkę, Jingubang.
O, pałka jakaś. Tak? O, kosmiczna.
No, dobra, lecimy dalej.
Tego misia widzieliśmy.
Dalej kobieta kot w sklepie.
Kobieta kot! Uwielbiam czarne koty. O.
Ja również, ja również.
A ściągnąłeś jej tylko okulary?
Nie, ona akurat ma taki styl z okularami oraz bez okularów.
Drapieżna jest. Chociaż nie lubię, jak mi czarny kot przebiega drogę, ale podoba mi się.
Pamiętajcie o tym, widzowie. W tej grze akurat musi. Dobra, dalej mamy zbierak kocie pazury za 800, batlotnie, smagnięcie za 300 oraz bat sygnał, to wszystko już znamy.
Fantastyczny.
Do tego jeszcze wczorajsza nowość, mistrz sztuk walki.
Mhm.
I uwaga, tego skinka nie kojarzę. Nie wiem, co to za skinek Bis, wcześniej go nie widziałem. 1200 V-Bucksów oraz ten plecaczek na plecach.
Jaki rebel fajny, no. Super.
W skali od 1 do 10?
Temu dałbym 10 zdecydowanie. Podoba mi się.
Dobrze, to mamy tutaj 10 na 10. Ja dam też w sumie z 8 na 10, także warto sobie go kupić. Dalej mamy bagienną bojowniczkę.
No, bardziej bym powiedział, że teksańską. Podoba mi się.
No, całkiem spoko skinek za 800 V-Bucksów.
Emotka, zaraźliwy.
No tata tańczy niesamowicie. A to emotka. Mhm. Ej, no fajne.
No, całkiem, całkiem masna emotka.
Fantastyczne to jest.
Dalej mamy zbierak czerwoną smugę za 500 V-Bucksów. Jak go widzisz? Taki tam. No, ja mu daję 3 na 10 osobiście.
Mi się podoba. Tylko nie wiem, czy bym szedł do portfela.
A, portfelowy zbieraczek. Emotka klik, cyk.
No właśnie, żeby zbierał. <laughs>
Challenge zaliczony.
Aha, to jest...
Tak wychodzę ze sklepu z zakupami i
Mhm.
emotka szaka na koniec. No, taka w sumie trochę 2 na 10. To by było tyle z dzisiejszego sklepu. Jeżeli macie ochotę wesprzeć to, co robię, możecie to zrobić z kodem Misfi w sklepie.
Nic w sklepie.
Dziękujemy Wam pięknie za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć!
Cześć.